Witam Urbex TV. Jeżeli jesteś tu
Może potrzebny to
nowy, zostaw łapkę, suba na kanale.
Ło! Nie byłeś tam jeszcze?
Byłem.
Aha! Ale ja to... Nie też. Mówię, że mnie palą nawet przez rurki.
Jak tu przejść, drodzy widzowie?
Tak, to palą.
Pokrzyw jest tyle, ja mam...
Oj, poświęcasz się.
No trzeba nieraz. Przecież się...
Ja, czekaj, bo ty masz bluzę na sobie?
No.
Weź się zarzuć. Ja bym tak zrobiła.
Kurde, żebym wiedział, że będziemy tu po takich pokrzywach chodzić.
No, im szybciej przejdziesz, tym lepiej. Ja tam pływam.
Ała! Jak będziecie mogli zobaczyć, to ten dom spłonął już kiedyś. Ale jak widać, nie pamiętam, czy te drzwi były tutaj otwarte właśnie, czy zamknięte. Możecie zobaczyć, jest pełno, całe wyposażenie, ale jest tak wszystko, szybkie zdjęcie, jest tak szybko wszystko zrujnowane, że szok. A parzy, nogi mnie tak parzą, że szok. Właśnie słyszałem głos, a to Michał. Wejdziemy sobie kawałek na strych. No mam jedną. Tamte się rozładowały. No. Zobaczcie, jak strych wygląda. W jakim jest stanie strych. Nie wiem, czy będzie sens tu wchodzić wyżej, bo nie mogę się skupić, bo mnie nogi pieką. Ja pitole. Jest taki nieprzyjemny ból, że szok. Ale coś nie robi dla was, drodzy widzowie. Nie wiem, jak to będzie na materiale widać, bo latarka jest też nie naładowana. Już wszystko się rozładowuje przy tym tempie.
Więc tu mamy klucze. Tu mamy chyba nawet klucze od samochodu. Od Fiata bodajże. Te. Tak mi się wydaje, że to był kiedyś od Fiata. Tu mamy pełno drobiazgów. Też nie będę ich tak przebierał wszystkich. Jeszcze tam byśmy chcieli wejść. No widzicie, jak te drzwi się paliły. Niemiłe uczucie naprawdę. Zasrane pokrzywy. Tu. Zobaczcie, jakie pajęczyny. Ciekawe, czy tu jest... A jest zejście do piwnicy. Nie wiem, czy mi się... Dobra, idziemy do tego drugiego pomieszczenia. Niech tu sobie Michał podziała. Tam trzeba będzie przez okno bodajże, z tego co pamiętam, przeskoczyć. Więc... Idziemy. O, jest więcej. O, tak ono się... To, tak wygląda to.
Ja nie wiem, bo wie pani co, ja tam mieszkam ze sąsiadami, nie?
Gdzie mieszka?
Na Mazurach, a babcia jego zmarła. On babcię kiedyś tam wziął i na tych Mazurach tam zmarł.
No, ale obecnie tutaj.
To jak możecie zobaczyć. Tu jest jeszcze gorzej niż było, jak my byliśmy na początku roku. Tu jest naprawdę szok. Szok, jak to wygląda.